Witamy Was na naszym kanale Maja i Amelka rządzą.
W naszym kanale Maja Amelka rządzą!
Dzisiaj będziemy otwierać Amelci.
Domek Gabi! A Maja mi zepsuła te nogi.
Chcesz?
Potem mi zepsuła.
Mamy to pudło, nie dziewczyny?
No.
Tak.
O, przesuwam. Tu.
Otwieramy! Każdy z jednej strony. Ja otworzę.
Tylko nie po palcu.
Ja wiem, jak wygląda, bo ja ciągle oglądam Gabi i chciałam. Się
Ale taki zabawkowy, bo jeszcze nasz Amelki koleżanka z przedszkola ma.
nie możesz się jakoś.
Amelka, ja już tu się dostałam troszkę do twojego.
Ja też do mojego.
Uważajcie z tymi maluszkami.
Ale ładny! Maja, to jest... Trzymaj się, się
Co wy tam macie?
Wow! To jest sirenkotka. E, dobra, powiem wam wszystko. E, to na przykład jest łakotek.
No, powiem.
To jest najkotek.
No właśnie.
Sirenkotka. Miękisza.
Czekaj, Maja, czekaj.
Miękisza.
O, powiedziałam. Tam rzuć z boku.
E, dobra, mogę wam pokazać?
On chyba będzie taki, nie?
E, tu jest pokazane, jak będzie.
Jak? Taki w środku jest?
Taki jest środek.
Mhm.
Dobra, otwieramy! I on będzie się świecił! Ja nawet nie nie gadać. To jest nasza paska.
No.
Uj. Oh my god.
O Jezusicku, czekajcie, może wam pomogę.
I naklejki. I jeszcze naklejki.
Ja idę po tę największą, mama, bo będzie musiał tak.
No, to chyba trzeba będzie jakoś postawić, czekaj.
Bo ja się otwieram piłkę.
Na razie jest jeden wielki bałagan.
No, ale to będzie...
I winda jedzie do góry. Sobie.
Podobno to będzie piękny domek.
Winda jedzie na dół, winda jedzie na dół.
Wow.
Mm.
No zaraz nie zepsuj, okej?
No dobra, tworzymy. Mamy takie elemenciki. O, takie piękne, ale nie wiem, do czego one służą.
Pokaż, Amelka.
Dobra, nie wiem, do czego one służą i to, nie wiem, do czego służą, ale to wszystko wygląda bardzo fajnie. Masz na odwrót! To musi być tutaj. Ej, gdzie to musi być tutaj? Gdzie, gdzie to może być? Ej,
O, jest jeszcze jeden element.
Jak to musi być?
no gdzie to musi być tutaj? A to wygląda, jakby musiało być.
Wam pomogę, co?
Nie. Mhm. Mama, pomóż nam.
Amelka. O.
No i kotek!
No.
I Gabi!
To muszę jej Amelce pomóc.
What?
Maja, a jesteś pewna, że, ta, że ten kolor jest na tej, ten? Bo zaraz pomieszasz i co?
Tak. Nie, bo, bo tu jest droga specjalna do tego, a ten kolor jest...
Różowy. Bo zobacz, tu jest, są ten.
No i po prostu...
U, aka, aparacik!
Jest ale...
No, aparacik. Aparat, zobaczcie.
Taki aparat.
I zobaczcie.
Maja, nie połam.
Nie połamij, no bo... Poczekaj, bo jeszcze...
A, bo to są piętra.
Pokaż, coś tu chyba nie skoczyło, co? No. Pokaż, ja to
Eee. O, nawet jest kibel, toaleta. Kto się do toalety?
O, teraz.
Mama, daj instrukcję, bo...
Jednak Maja potrzebuje.
A ja mam toaletę.
Gdzie?
No tutaj.
Gdzie są piętra?
Kotkowa toaleta.
No,
A to śmietniczek?
Mamo, a jak ja mam rozpoznać?
Nie wiem.
A droga tu?
A one mają jakieś faktury chyba.
A!
Zobacz, ten jest w paski, ten jest
O!
Czyli, czyli tutaj, ta idzie tu.
taki... A to?
Maja, nie ty.
No, to tu. Czekaj, to u góry. Ten w paski u góry.
No właśnie.
Mhm.
A tu jest taki drobny wzór. Taki ale trawa. I tu też jest taki drobny wzór. Maja się mocuje. Pomóc ci, Maja?
Nie trzeba.
Pokaż to.
A ten jeszcze idzie.
Ale ja będę układać elementy. Ale to jest moja druga Gabi.
A pierwsza
No ty nie miałam już Gabi.
A tu jeszcze podłoga miała być. O, tu jest. Mam jeszcze podłogę.
Zobaczcie, Gabi, Gabi.
O, i Gabi się znalazła.
Ta Gabi idzie do toalety sobie, ale...
No to jej może nie będziemy podglądać, jak ona idzie do toalety.
No, lepiej...
Pod, podejrzymy, co Maja robi.
Mm.
No, bo to jest już...
Maja jest bob budowniczy dzisiaj.
Halo mi nie podglądać tutaj.
Dobra, już.
Okej, skończyłam.
Potrzymaj. Następne gdzie jest? Powiedzcie mi. To jest rakieta następna.
Nie, tu podłogę mieliśmy.
Ale powinny być drzwi.
Teraz dach.
A tak, dobra.
A, już chyba wiem, dlaczego to jest. To jest tu.
To na razie zaczekaj może, co? No czekaj, potem, żeby się nie okazało, że trzeba będzie odklejać.
Ze stołem
Chociaż... Stop. Stop.
Cio. Stół.
Tak patrzę. Tu są naklejki. I tu jest literka. Tu też są literki? Są, patrz. Tu piszę jeden, dwa i tu też piszę. A, i jest obrotowe. I jest cztery i siedem.
Wziąć, bo ja potrzebuję.
No, gdzie jest cztery i siedem, Amelka?
Cztery i siedem. To jest siedem.
Czyli to i to. No miałaś rację, dobra, to przyklejaj.
Z jednej strony to, a drugiej to.
No.
Hmm.
Super.
A myślałam, że to i będzie za mało.
Jaka ty jesteś spryciula, bez instrukcji. Mama to potrzebuje instrukcji, a ty bez instrukcji sobie dajesz radę.
No, wiem.
No.
No, no, no,
Proszę.
Jak to się zakłada?
Ojej. Wow! Zobaczcie, tu są domy, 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 domy. <laughs>
Amelia, przyklejasz następne?
Mhm. Dobra, to. E, ale ja już dwa przykleiłam.
Czekaj, gdzie to ma być? Jedynka to jest tu. Tu jest jedynka.
Tu przykleję.
No, Amelka tu w pocie czoła klei. Co, krzywo?
To ja zacznę tą.
No.
No i co teraz będzie? Nie, no dobra już. Faktycznie. Czekaj, nie, nie dociskaj.
Co się stało?
Ja mam ten. Nagrywa.
Amelka, nie, zostaw to, o. Dobra, nie, wiesz co, Amelia, zostawimy już to tak. Bo się, bo się będzie odrywać. A gdzie będzie Amelka kolejna naklejka? Dwójka.
Dwójka.
Jakieś drzewko. Gdzie jest to drzewko? Maja, a to nie jest do góry nogami? Nie, chyba nie.
To jest idealnie, mamo, bo to jest wyjazd.
Nie, na razie zrobimy team.
A gdzie to jest?
Tutaj.
Dachu przymocować.
Amelka przykleiła.
No, żadnego.
Co tu jeszcze mamy? Jakie tam jeszcze?
Ja,
Aha, drzewko jest. I jeszcze jest co?
ja dach montuję.
Rysunki.
A mogę ci skończyć?
Ej, jeszcze coś na kibelek. Tu jeszcze na kibelek się przykleja.
A to, to na kipelek.
No. No, tu na deskę. Kibelka.
Deskę kleitową.
Na deskę klozetową się przykleja.
No tutaj.
No.
Zielenkotki.
Dobra, to mamy i jeszcze jest jakaś piąteczka.
Do kibla, do kibla.
Gdzieś jakaś piąteczka jest taka, o, patrz Amelka, taki jakby... O, to, no to przypomina właśnie to.
Tutaj przykleić.
Gotowe. Jeszcze uszka.
Ma woda
O, tu jest.
Gabi też jest. Gabi nadzoruje tutaj.
Ja tutaj nosuję. Będę tutaj nosić.
Dobra, przyklejaj.
Pan się.
Przykleiła.
Halo, otwórz mojego przyjaciela.
Pokażcie mi na chwilkę, proszę was.
No. A gdzie jest to drzewko, Amelka?
Amelcia, już ci jedno. Czepiam uszko.
Yy. O, tutaj.
Takie buty! Patrzcie!
Wow!
W tym tak trzeba tak.
Bo ja to będę dawała.
A ja zamontuję obronki. Bo tu trzeba obronki zamontować.
Nawet się udało w miarę prosto.
Oczywiście.
Masz, Amelcia, daj to gdzie trzeba.
A ja nie trzeba. Oj, to jest. Dobra, gotowe drzewo.
Jak się montuje? A, to takie buty. Tu ma być od żółtego, tu ma być zielony. Niebieski.
Amelka, tu jeszcze otwieraj.
Amelka! Masz y, drugą stronę domku Gabi?
Nie Barbie, tylko Gabi.
No mówię Gabi.
A.
Dobra, dzięki. Nie potrzeba tyle.
Mogę sobie pomóc.
No, możesz.
Ja będę to trzymać.
Trzymaj. No, wkładaj. Zobaczymy, da radę. No, chyba trzeba będzie dalej zamontować. Da radę? O, dobra.
Majka!
Co Majka? Wy obie takie.
Mm. Mm.
Się boję, że to się połamie. Dobra, nie, nie ruszajmy.
Mama, e, no tylko że zielony ten e, ciemny na górze samej.
Zrobić ci to?
I to na sam dół, tak?
Tak. Bardzo dobrze, mama.
A i się bawię. Już?
No. Ale patrzcie, teraz się zamyka to. To wyszło. Teraz tu będzie jakoś teraz się zamykało.
Dobra.
No, domek już prawie złożony.
Zobaczcie, już mieszka. Mogę już tam iść, mogę już tam iść, mogę już tam iść. Chyba oni się bawi.
Jeszcze dach!
Jeszcze dach. Ściągnęliśmy dach, żeby zamontować drzwi.
Nie, nie tylko dach.
Nie tylko? Coś jeszcze zostało? No jeszcze zostało posprzątanie, nie?
Ale czemu nie ma ludzików?
Jakich ludzików?
Bo...
I od tych pokojów.
Wejdź.
Już zamontowałaś?
Winda!
Nie.
Nie. Ja się na A! Idę do kulek. No mamo, nie trzesz ten dom.
No muszę jakoś to zamontować wam, no.
Uwaga, jeden.
Wypadła Gabi z windy.
O nie.
A.
Teraz się dziewczyny mogą bawić, nie?
No.
Dziewczyny, a może jeszcze trochę posprzątacie po tym?
Winda!
Nigdy!
Aha.
Bo ja się bawię. Zobaczcie, Gabi jechała na śnieg.
Łakoty! O! Idę grać.
To ja mam pomysł. Teraz domek się przenosi do was do pokoju.
Tak. No dobra.
Tym razem to nie moja wina.
Gabi, windę potrzebuję!
Co się drzesz?
Ga Gabi, winda potrzebna.
Spadła z windy!
Winda!
Jakoś nie zauważyłam, żeby w bajce tak się darło.
Gala!
Dobra, to chyba na dzisiaj koniec tego odcinka, co?
Tak!
Dajcie dużo łapek, Gabi!
A w góry.
Gabi, no win! To moja twoja też.
I subskrybujcie nasz kanał.
Gala!